Bądź mną. Postać niezależna level 20. Może tego nie doceniacie, ale jestem niezwykle ważną z punktu widzenia budowania napięcia międzyobozowego postacią. Można by rzec, że ucieleśniają się we mnie obawy wszystkich trzech obozów. Prędzej czy później grając w Gothic 1 się spotkamy i nasze ścieżki będą musiały się przeciąć. Od istnienia i nieistnienia mojej osoby zależą bezpośrednio losy co najmniej dwóch obozów, a pośrednio to i trzech. Dźwigam na swoich barkach wielkie brzemię, prawie tak wielkie jak fałszywe oskarżenia Gomeza o wymordowanie magów ognia. Nawet nie wiecie, jak ciężko jest w roli, która została mi powierzona. Budowanie imersji świata, gdzie do odzyskania pełni zdrowia wystarczy zjeść kopę jabłek, nie jest najprostszym zadaniem. Każdy mój ruch i działanie odbija się echem w rozmowach w jednym obozie. Gdy tylko do niego wejdziesz, od razu o mnie usłyszysz i będziesz wiedzieć, że nie masz do czynienia z byle kim. Taki lie, co tylko stoi mi na drodze i pierdoli głupoty, jest zaledwie fragmentem konsekwencji, które moje działania mogą wykonać. Nie lubię się przechwalać, ale patrząc obiektywnie, to moja rola jest porównywalna do pierwszego ścierwojada, z którym ścigasz się na to, kto dziobnie pierwszy, czy nawet trochę Bala Medbeka. Tuo. Postać w cieniu, której skryte działania rezonują na instrumencie, na którym gra cała górnicza dolina. Tak, mogę tak o sobie powiedzieć. Jestem ważny i nikt mi tego nie odbierze. Jestem często wspominany w tych gównianych pastach, częściej niż strażnicy, najemnicy czy ci ludzie, co ponoć mieszkają na kopcu gówna. O czym to świadczy? Oczywiście o mojej ważności i pozycji, jaką posiadam. Mało jest w górniczej dolinie postaci, które dorównują mi ważnością, a tych, co mnie przerastają, jest zaledwie garstka. Nie wierzycie, co taki kruk robi poza przyjęciem Beziego do obozu. Nic stoi, daje jedną misję i przepada. Jego los nikogo nie obchodzi, nikt o nim nie wspomina i generalnie czy by był, czy by go nie było, losy kolonii pozostają niezmienne. Magowie wody, nie żartujcie sobie, jeden z nich poza przekazaniem hasła nie ma żadnej istotnej funkcji, byle szkodni mógłby to zrobić i jednego maga wody mniej. A ja, gdy tylko mój gniew się wzmaga, to obozy drżą na samą myśl o mnie i wnoszą modły ku swoim bóstwom, by mnie udobruchali. Adanos i Innos przychodzą do mnie z prośbą, bym pozostał taki jak jestem, spokojnym obserwatorem. Bym pozostał tym katowskim mieczem, który wisi nad głowami kolonistów i nigdy nie wykonał wyroku. Nędzne robactwo nawet nie ma odwagi osobiście się przede mną zjawić, tylko przysyła tego kucojebcę. To jest oznaka wielkości. Wielkości, która pozostaje uśpiona niczym podziemna rzeka. Mój ojciec, rozwodnik, był mawiać, to do łóżka syna swego nie wchodzi. Ten sam sobie szkodzi. Znaczy się to też, ale mawiał jeszcze magnitudo se defendet. Także ja się o senekury i laury nie upominam, bo wiem, że same przyjdą. Być może ojca szacunku do siebie nauczyła zdrada matki, która poszła do takiego emo, co mieszkał w jaskini level 40. Ojciec popadł w alkoholizm i hazard, potem stał się przemocowy i napastliwy.
Ale spotkanie z takim blond wojownikiem z jednego obozu, co miał imię jak jakaś krosta na ciele. Kurzajka, strup czy jakoś tak, mniejsza z nim, ojciec cudem uniknął śmierci, gdy ten blondyn go napadł w celu rabunku i napierdalał ojca swoją pałką między nogami. Stary obudził się po kilku dniach przyniesiony przez wujka, potem kilka dni srał na biało, widocznie ten blondyn nie dość go pobił, to jeszcze i chciał otruć. Ale od tamtego czasu ojciec się zmienił, chodził dumny i wyprostowany, często mnie przytulał i mówił, jaki to nie jestem piękny i męski. Wszystko to sprawiło, że jestem pewny siebie, pewny swoich sukcesów i swoich zasług. Niestety mojego ojca spotkał tragiczny los. Brutalne zabójstwo dokonane na nim przez marskość wątroby czy jakoś tak otrzeźwiło mój umysł. Musiałem odkleić się od autorytetu i szacunku ojca. Postanowiłem skonfrontować się z matką. Ta zrobiła temu staremu czarnuchowi kilka bękartów, roztyła się i cały dzień paliła skręty i zapijała kofeinowym napojem z mielonych nasion serafisa. Moja nauka dla was, bądźcie dumni z tego, co osiągnęliście i pozycji, jaką macie. No chyba że nic nie osiągnęliście i nie macie żadnej pozycji, to chuj wam w dupę nie robi, dla takich jak wy tylko pola ryżowe i jebanie skał kilowem w ziemi. Wielkość jest przewidziana dla tych, co są w stanie po nią sięgnąć i nie cofną się przed niczym. Wielkość to sukces mierzony w ilości zachwytów uznania nad twoją osobą. Ja to wszystko mam. Mam pozycję. Mam ważną misję. Mam szacunek. Nie zbieram śmieci, mój ekwipunek w 100% oddaje to, kim jestem i do czego zostałem stworzony. Także, moi drodzy, widzimy się następnym razem w Gothic 1. A wy z tym, co wam tu powiedziałem, okażcie mi należyty szacunek za moją pracę i wkład w budowanie imersyjnego świata. To moja historia i to ja, topielec spod tamy Homera.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.